Macie Liana, o, jesteś już, bo bym cię mógł wyrzucić. <laughs> Ale czad, dobra, jesteśmy.
A, w tym samym miejscu? Dlaczego tak? Za każdym razem będziemy z tego miejsca zaczynali?
No, niekoniecznie.
No dobra, wybór misji. Gdzie myśmy byli? Kaktusowy kanion chyba, tak?
Tak.
No to dawaj.
Poczekaj, bo gdzie ty polazłeś?
No ja jestem tu.
A, tutaj na dole, dobra. Wybór misji i teraz tak, kaktusowy kanion, dyniowe pastwiska, kopalnie czerwieniutu.
<laughs> To akurat dla Japakonia.
<laughs> No to dawaj, pastwiska robimy, rozpocznij misję. O, Ilia, priwiet! Ilia, tu dziewaczki do ciebie coś chodzi skazać. Pomijamy, tak to? Nie no, przestań. Pomijamy te czołóweczki.
No, dobra.
Dobra, lecimy. Nie no, krowy nie będziemy lać, idziemy za strzałką. No przestań, Liana, no nie wolno tak. O kurczę, ty, zombiak. Ciekawe, kim ten Lolek jest. Lolek Bolek.
Ej, zmieniło mi tego.
Kogo? Awatara?
Skórkę, no.
Co ty, może dlatego, że już są silniejsi.
Dlaczego?
Zęby!
To ty powiedziałeś, czy oni?
Ja nic nie mówiłem.
No nie.
Ale o czym ty mówisz?
No zęby.
Tak, już idę. Ale co, pada deszcz?
Gdzie idziesz znowu? Nie.
Nie, panika, kurczę, wpadła, bo deszczyk pada, a na dworze dywanik wisi na trzepaczku i muszę iść.
Zdobyto poziom.
Do jasnej, ciasnej, zawsze coś. Dobra, to idę.
Aha.
Kurde, sekundę beze mnie wytrzymasz, nie?
No dobra.
Tylko co, ja muszę dać pauzę, czy co?
No. Nie, nie.
Bo mnie zarąbią.
No to ja będę cię bronił tutaj.
A, dobra, to zaraz jestem.
Dobra.
Chcesz zobaczyć? Nie wiem, dlaczego mam ten skina takiego.
A sobie to zmienisz.
Jak?
Dobra, jestem.
Ale to jak wyjdziesz z gry.
O, słyszę lollipopa.
No, no. Pomaga mi tutaj zmienić ten. Co, do menu głównego?
Mhm, chyba tak.
I gdzie idziemy?
Ale to tam mogłem. Czekaj, Bajla, ja sobie tylko zmienię tego skina.
No tutaj ustawienia bohatera i zmień skórkę.
No, ale to mam to.
Nie wiem czemu.
Ale to ty byś była na tym. Na żywo. To jak skończę.
I co, byłeś? Zdążyłeś przed deszczem?
Tak. Nie dajcie. Nie. Po. Pięknie, ale dostały. 28.
Ale co, gdzie? Już się tam bijesz?
No. Ciekawe, czy broń się ulepsza czasem.
Aha, jak dasz na skrzynkę, Bajla,
No.
to tam możesz upgrade'ować sobie miecz.
Właśnie o to mi chodziło.
Potem.
Tutaj to są artefakty. Przemyślę.
A.
To samo Wojtek grał?
No mogę tutaj
Aha, masz.
On budował, nie?
upgrade'ować.
Nie, myślałem, że nie masz. Nie możesz. Musisz mieć dwa te. Za drugi level będziesz
Ilusza,
A.
mógł.
palcik w woru daj.
Widzisz, on jest tutaj. O, to wybucha.
O.
Widziałeś?
Mhm.
A jak
Ty, Bajla, tutaj jest.
ja mam życie sobie uzupełnić?
E jak Ewa.
O! Dobra, to mam uzupełnione.
Tu są coraz mocniejsi jej, Bajla.
No to jak ja.
Jakiś świecący najmocniejszy.
<laughs> Tak jak ty.
Czekaj. Dobra, idę do ciebie.
O kurde. Dawaj tutaj, bo idzie z siekierą. A, teleportuje się, wiesz?
Da się? Uważaj!
No.
<laughs> Dostałeś ode
Zadał
F11.
mnie też granatem, ale czad.
Mhm. Zadał HP Nie może być więcej.
A, no. Ty, załatwiłeś mnie, Bajla.
No, o to chodziło. Czyli jednak mogę w ciebie też strzelać.
Ło.
Tylko nie z łuku.
A, z głową, mam strzałę w głowę.
107 strzał mam, ale fajnie. A nie da się climb wspinać?
Ej, zobacz tam. Masz na to.
Tymek, da się wchodzić po tych górkach, czy nie?
To cię chroni przed pociskami.
Mhm, tak, to widziałem właśnie już ten. Tylko nie wiedziałem, że to trzeba założyć.
Mhm.
Ty, Bajla, jak masz skrzynkę tam, po lewej stronie skrzynkę na dole,
Wy macie no. No mam. To co z nią zrobić?
to naciśnij ją i tam będziesz miał taki totem.
I tak się tam
No jest, czekaj.
To daj go do tej, przenieś go, kliknij go i przenieś go do któregoś z tych trzech dolnych.
A, dolnego.
Wędkę mam.
Wędkę?
Łuk mogę dać.
A, czyli nie mamy tych samych.
Smaczna kość. Psa, rakieta. O.
A jak dasz sobie, naciśniesz sobie w lewym górnym rogu miecz
No.
i po prawej stronie masz takie zaklęcia.
I rozbij. Jest zaklęcie.
Nie, niżej.
Ulepszyłem, dobra. Jest.
No.
No to ja będę teraz naprawdę dobry. A ty masz słuchawki, czy macie głośniki?
Słuchawki właśnie, bo ja na tym, na komórce, bo mi mikrofon nie działa.
No to spytaj się księcia z bajki, czy się da tu wspinać.
Da się wspinać tutaj?
Tutaj jest strzałka, pokazuje ci.
A, strzałka ci.
Siema Koki Koki. No, w końcu żeś dołączył
Strzałka.
To było tutaj. O, to.
do elity. Najlepszych graczy w Minecrafta.
Bajla.
Chciałeś i masz.
No.
No mów co.
Strzałka tam, widzisz u góry taką strzałkę? O, tu jakaś skrzynia.
Ulepszenie. Zostaje z nim
Tak, widzę.
to jest do healowania.
Masz energię, Bajla?
Nie, mało.
No to tutaj masz chleb. Chodź do mnie.
Pięknie. A tu się da w ogóle save'a robić czy coś?
Sejwy tutaj są?
W jakim sensie, że gra się zapisuje?
No, żeby... No.
Chyba nie.
Nie ma, ty. Za każdym razem będziemy przechodzili od nowa.
Znaczy, jeżeli przejdziesz już poziom, to masz.
O! <laughs> Kto to mi zamknął?
Aha.
Ale tylko jak już taki poziom.
O kurcze! Cwaniaczki. A co to za mur tu powstał?
No, nie wiem.
Musimy tą bramę otworzyć. Księciu z bajki, patrz. Super. Ej, we dwóch to jest to jest robota.
No. O, energię. Pilnuj energii.
Ej, a może we trzech będziemy grali? Minecraft się zapisuje sam zawsze. O!
Kiedy już wygraliśmy.
Koki, Koki, dzięki za... Wiktor, dzięki za podpowiedź. Czyli będziemy z tego momentu grać jak opuścimy. Okej, no widziałeś? A grałeś w tą część? Ole zadyma.
Ty, niewidzialny.
No przyniosłem, jest przed drzwiami.
Jeszcze tam zrobię.
Znaczy, chociaż tak jest w Minecraft normalnym. A, w normalnym. No zobaczymy, tutaj może też tak będzie.
Tyle.
Ej, masz mało życia, ja też.
Ja mam... O kurde!
O, uzupełniłem se.
Aha, ja też, no.
Chyba staniesz obok kogoś, to
Pięknie, nie wiem jak tu. No zobaczymy.
i ciebie i go silnie.
Nie słyszę.
Jak staniesz obok kogoś, na przykład obok Bali, to go silnie i ciebie chyba.
Ty, trudna ta gra jest. Ale raczej tak. No oby tak było.
Że jak staniesz obok Bali i klikniesz E, hilniesz się, to chyba go też hilniesz.
No. A.
Wiktor, oby tak było.
<clears throat> Na pewno jest tak. No.
Wiesz, gram tutaj z kumplem. Także jest we dwóch ciekawa partia. Jak ty masz tą jak ty masz też tą grę, to dołączysz, jak masz ochotę.
No, najlepiej. Wow, tak? Ktoś tam ma?
No pytam się Wiktora na...
No, to by było ekstra. No, no, no.
Ole DYMY, 133 strzały mam, dobrze. A są tu jakieś kombosy? To przyjmijcie.
Kombo, no to potem ulepszenia, nie? Jak robisz.
Przywoływacz. Co to jest przywoływacz?
O, to jest boss.
No właśnie ten.
Wow. Wow. Dobry jest. Ale zaraz nie będzie dobry. Rozwalnie płata, nie? Wiesz co? 90 zł.
Znajomy poległ?
I tam weź itemy tam są.
Rozwaliło mnie i ciebie.
Nie, nie, nie.
Zdobyto poziom. No to jak ja mam się przywołać?
Masz miecz.
Nadejście nocy za 23
Aha, nie, to tam.
Czekaj,
To
sekundy.
nadejście.
zaklinować? Będę się zaklinować?
Tak, 92 zł.
Czekaj, jak to?
Tylko ja dostałem ją za darmo na chwilkę, wiesz?
Gdzieś tam widzisz? Zostaw go. Ale chyba.
Na kilka dni.
Aha, czekaj.
Ty, on cię zaraz rozwali. 3 sekundy i się pojawiam. Wszyscy bohaterowie polegli. Ale kibel. O, i skąd ruszamy? Pokaż mapę. Ej, z dobrego miejsca. Czyli musimy tu bossa rozwalić.
To już był. Wow.
O, pięknie.
A jak się zdobywa te rzeczy? Ej, uważaj.
Które rzeczy?
Do upgrade'owania broni.
Do kogo mówisz?
Do ciebie.
W jakim sensie?
No te.
Upgrade'owania? Te zaklęcia?
No.
Nie, to z bronią od razu masz takie coś.
Nie, no mam ulepszenie i mam dwa.
Aha, no to wtedy możesz...
Ej, zdobyłem do ulepszenia znowu mam bajla.
Za level dostajesz taki jeden tam.
Co ty powiesz?
A, za level.
Dostajesz, to są tam dwa
Ja mam poziom 5.
punkty zaklęcia.
No i zobacz, F1 daj i teleportuj.
Co ja mam z tym zrobić? Po co mi ta wędka?
No fajne, a to na ten czas ładowania, że jakiś czas tylko możesz?
Nie, cały czas.
To. Fajne.
O kurczę.
Jakie pióro, dostałeś ten. O, dostałeś zbroję!
A gdzie to widać?
Tutaj wejdź. No, tam wpisało. I masz zbroję, tutaj.
Ale o co chodzi?
I masz jeszcze następny artefakt. Masz go tutaj.
A co to?
Zaraz, jeszcze
A.
Tutaj pozwala uzyskać efekt
10 minut i kończymy. <laughs> Ale jaja. Pięknie. Będę najlepszy w tą grę.
No. A mogę ja potem być?
<laughs> To znaczy, wiesz, no nie widzę u ciebie potencjału.
<laughs>
<laughs> O, ale bossa rozwaliłem. Pięknie! Cienista forma. Co to się stało?
To pogramy to.
Ty, jestem niewidzialny.
Weź ten. No ja też byłem niewidzialny. Kurde, piękna. Kurde. Jak można w Black Deserta grać, chłopie, jak taka gra jest?
No 37, 36 i 7 jednak może.
<laughs> Ty, albo jest więcej, dlatego tak gra. Może faktycznie... O, jest boss.
Ale...
Przegrali. Pięknie.
Dawaj, dawaj go, Bajla, dawaj go.
O, sierpy dostałeś.
A co to takiego?
Zobacz. Nie wiem.
Zobacz, co zbierasz, Bajla.
Zobacz, no, to ma więcej obrażeń i ma też zaklęcie.
Obrażenia.
Znaczy, może więcej zadać.
A, no.
To jest chyba szybciej się tym bije.
A czekaj, tutaj jest coś. Pijawka.
To jest chyba dobra.
Może przywracając małą część ich maksymalnego zdrowia. Dodaje obrażenia do następnego ataku po uniku, a wyniki wielu rzutów kumulują efekt obrażeń. No to ja to biorę.
Ale nie ma tego.
A. Bajla, zobacz, co pozbierałeś do inwentory.
No mam.
I sobie, bo ja mam lepszą broń na przykład teraz.
No ja też. Świetnie. No dobra, pomalutku przejdziemy tą mapkę i zaraz przyjdę, dołączę do ciebie.
To idziesz? To powiedz, jak się odłączy, dobra?
Tak, ale to nic nie zmieni, przecież później dołączę.
No, dobra, dobra. Tylko ja pójdę do Tymka.
Aha.
Kurde, idziemy jak burza, chłopie.
Tylko.
No dzięki. A, to są te. Ty, zbieraj, Bajla, te skrzynki.
Wazony.
Wazony.
Tutaj widzisz?
Mhm.
Z nich wypadają różne szmaragdy.
Jaka O, tutaj chyba będzie, tutaj będzie dużo tych. Jak tam zadzwońcie w dzwon i odejdźcie.
Tak?
Bo wtedy będzie się kogoś.
Ty, Bajla, tutaj.
Dobra, jesteśmy. Gdzie?
Na środku.
Dobra, idę.
Jak zadzwonimy, to wypadną moby.
A jak się dzwoni?
Może nie dużo, ale...
Co to mob?
O, lecą.
Leszcz.
Uważaj, uważaj, uważaj. Uważaj,
Uważaj, odejdź od tego.
Ło, grubo.
No, to kurde wybucha.
bo mam.
Ale jazda.
Uważaj.
Dobra, zjadł jabłuszko, jest gościu kozak.
Zabijcie tych, bo oni enchantują.
Jest boss.
O, kurde, boss. Ładuj, ładuj go, ładuj go, Bajla, ładuj go, ładuj go, ładuj, ładuj.
Śpi.
O, masz łuk.
O, łuk.
Następny. Chyba ten sam.
Dobra. Idziemy tu i koniec.
Zobacz, ile zostało tam. 5 ton.
Dobra.
Pięknie, Bajla.
To byłoby na tyle. No zaraz wrócę jak coś.
Dobra, dobra, to.
Siema.